A wjechałem teraz do osiedla Niewiadów. Taka miejscowość w województwie łódzkim, osiedle Niewiadów. Można powiedzieć, że miejscowość to jest właśnie typowe takie osiedle z lat, bym powiedział, 50., 60., 70. XX wieku. Znajduje się ono tutaj po prawej stronie, po lewej Centrum Kultury, Biedronka. Fajny tutaj placyk wyglądający jak rynek, jakiś park. I tyle ów osiedla Niewiadów jako oddzielnej miejscowości.